Witam wszystkich na moim kanale Hodowla Gołębi Akrobatycznych. Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć jedną z kilku ras, yy, które hoduję. Będzie to donek turecki. Zacznę od krótkiego opisu tych gołębi. Yy, jak sami widzicie, na ekranie są wypuszczone tylko one, żeby było wiadomo, co jest donkiem, a co nie jest, pomijając dwa trzy garłacze, a później zaprezentuję ich lot. Jak sama nazwa wskazuje, ich ojczyzną jest Turcja. Równie, równie hodowane są w takich miastach jak Izmir, Bursa czy Denizli. Jest to północna Turcja, północno-zachodnia. Donek turecki jest gołębiem o spokojnym nastawieniu i łatwo nabiera zaufania do hodowcy. Dzięki temu świetnie nadaje się do treningów lotnych. Jeśli chodzi o budowę, donek jest średniej wielkości, ma względnie długi dziób, stoi na niskich nogach, a całość dopełnia ogon, który składa się z czternastu piór, które są wydłużone oraz układają się delikatnie w literę, literę U. Dzięki temu otrzymujemy gołębie o sylwetce poziomej do podłoża i wydłużonej. Większość przedstawicieli tej rasy ma czarne oczy, biały dziób oraz białe pazury. Wiodącą barwą jest barwa czarna, stanowi ona siedemdziesiąt procent populacji tych gołębi. Zresztą tak jak widać tutaj. Rysunkiem dominującym jest natomiast rysunek podobny do naszej polskiej białogłówki, tylko że z większym akcentem białego koloru na głowie, który przechodzi na szyję, a w niektórych przypadkach także na pierś. Inne barwy tej rasy to siwy, mam tu siwą samicę, groch czy też ciemny bury oraz czerwony recesywny. Żółta barwa występuje wyłącznie u osobników wystawowych. Jeżeli chodzi o rysunek, spotykamy również na również gołębie na białych skrzydłach, tak zwanych sroczych. Tam była taka moja czerwona samica, która miała taki rysunek. E, jeszcze dochodzi wariant, gdzie barwa przechodzi na głowę, bardziej jest podciągnięta, a mniej białego koloru. Tu moja sam, siwa samica ma więcej koloru na głowie. Występuje również wariant z przeplatanym ogonem. Są to takie główne fenotypowe cechy tej rasy. To teraz pora na, na, na najważniejsze, to, to za co większość hodowców ją pokochało, czyli lot. Donka zaliczamy do gołębi akrobatycznych o nurkującym stylu lotu. Ptaki te podczas nurkowania, pikowania czy schodzenia na gołębnik zaczynają kręcić śrubę, pikując głową w dół.
Pokazują nam tym samym swoje prawdziwe piękno. Jest to zupełnie coś innego niż dobrze nam znane wywrotki, które robią akrobację koziołkując do tyłu. Taka śruba powinna zostać wykonana w bardzo szybkiej rotacji, w której jest niemożliwe rozpoznanie skrzydeł gołębia. Patrząc od przodu, kiedy to gołąb zaczyna kręcić, powinniśmy widzieć biały okrąg z czarnym środkiem. Obraz ten uzyskujemy dzięki czarnej piersi i białym lotkom i potrzebny, potrzebna jest również bardzo mocna i pro, poprawna rotacja gołębia. Figurę, którą możemy wtedy zobaczyć, to tak zwany biały talerz. Warto dodać, że gołąb wykonuje go na jednym bądź dwóch otwartych skrzydeł, skrzydłach. Zobaczycie to na filmikach. To jest taka główna cecha donka. I, a skrętem szyi natomiast nadaje kierunek rotacji. Mimo że gołąb obraca się bardzo szybko, panuje nad kierunkiem opadania. Dla najlepszej obserwacji powinniśmy ustawić się tak, by widzieć donka od przodu, kiedy nalatuje na gołębnik bądź pikuje. Gdy będziemy obserwować go z boku, może być ciężko odpowiednio selekcjonować naszych podopiecznych i obserwować jego rotację. A wchodząc w szczegóły akrobacji dodam, że taka śruba powinna wynosić od pięciu do dwudziestu metrów. Tutaj widzicie moje gołębie pitują. Chociaż zdarzają się też osobniki, co kręcą czterdzieści pięćdziesiąt metrów. To taki już fenomen. Natomiast nie długość śruby a jest najbardziej pożądaną cechą, a technika oraz rotacja gołębia. Dużo, dużo bardziej ceniony jest lot, gdzie widzimy legendarny biały talerz, niż długa śruba przy powolnej rotacji. Według hodowców z Turcji uważa się, że akrobacja powinna zostać wykonana pod kątem czterdziestu pięciu stopni do podłoża. Są jednak też tacy, co uważają, że kąt sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu stopni jest bardziej odpowiedni. Z mojego doświadczenia wiem, że najdroższym kątem to kąt dziewięćdziesięciu stopni tych gołębi podczas nurkowania. To tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz i pamiętajcie o subie.